Przylagowała na chwilę ta gra.
No ja mam do stu czterdziestu F P S-ów. Powinno być git. Zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie, kurwa. Nie mnie, pomóż ten telewizor wyciągnąć.
<laughs>
Zakotwiczę się i tyle.
Chodź tu, kurwa, jesteś aresztowany.
<laughs> Za co?
Za kobyle caco, kurwa, za wnoszenie telewizora. Beze mnie. <laughs> O chuj, on jest za szeroki tu.
Nawet bokiem nie idzie.
O nie. No nie, on tak nie wyjdzie, trzeba go postawić.
Halo?
Kto tam, kto tam?
Już wszyscy są?
Nie.
Kogo jeszcze nie ma?
Maćka.
Kurwa jebana. Jest... Jest sens grać bez niego? Umawiamy się na późniejszą porę?
E, nie wiem, co by mógł powiedzieć.
A jak nie odczytuję? Gdzie wy jesteście? Kurwa, gdzie ty ten telewizor wynosisz?
<laughs> Przecież to nie twój telewizor.
Zostaw kurwa telewizor.
Nie. Nie oszukasz mojej natury, kurwa.
Nie tu będziemy oglądać.
<laughs>
Policjant jesteś kurwa.
No i chuj, ale czarnym.
A...
<laughs>
Mnie, będzie... Nie, mnie tu będziemy oglądać, chodź tu kurwa.
No nie, kurwa, mać, zostaw to. A to chuj, pierdolę cię, głośniki wyniosę.
Kuba, sprawdź face'a.
O, pa, jak... Patrz, to ja, widzisz? Sprawdzam.
<laughs> Kradniemy wszystko.
Chuj, ja wyniosę, wyniosę stereo. <laughs>
Ej, on nawet tak nie wej- nie przejdzie. O, o, wypadłem.
To i...
Ja nie wiedziałem, że za tymi drzwiami nic nie ma, sorry.
O, o.
<laughs> Ej, wy, wy spadliście na materac, ja rozjebałem kręgosłup, człowieku, o ten.
<laughs> Okej.
<laughs>
A, bo ty kurwa, live'ik jest prowadzony na YouTubie. Ua.
Ej, mam pytanie. A nie da się zrobić tak?
O! <laughs> Haha, i kurwa, co, materacem rozbiłem.
Właśnie też o tym myślałem. <laughs> Jak...
Haha. Dobra, gaśnica, kurwa. Czekaj.
Ja wszedłem jak człowiek drzwiami, kurwa.
O! Biorę, kurwa.
Ciąg za wajchę krąg.
Biorę, kurwa, szkło.
<laughs> Ło,
A,
Ludzie, jak za...
bo to tym się steruje.
tamtym się steruje, właśnie. Czekaj.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
No tam trzeba włożyć materace, czy o co chodzi?
Nie, ja tu muszę wejść.
Nie musisz.
O, no poje... ale jesteś kurwa pierdolnięty, no czemu ty tak zrobiłeś?
Ej, jest szansa, że trzeba materace tam też jakieś wziąć jednego albo dwa.
Trzeba, dawaj kurwa.
<laughs>
<laughs> Jazda. O. Kurwa, prawie. Kurwa, nie tą, nie tą łapką się puściłem.
Gościu, a jakbyś se wciągnął tam jeszcze jeden materac na wysokość?
Po co? O, o kurwa, jak ja teraz wyjdę? Da się. Jedziemy. Jazda. No bo ja ci tu trzymam, ty widzisz? Jest, jest.
A, już, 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 już was przerzucam, już, już, panowie.
Dawaj. Chodź, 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 no teraz się już da. Jak ci tak trzymam.
No to czekaj. Ej. Aha, no nie da się. <laughs> Puść to.
O kurwa. Tego.
Zajebiście.
O. Dobra. O. <laughs> No i co teraz?
Się wolę kurwa trzymać. <laughs> Chłop mnie rucha w dupę, no.
Crash test będzie zrobiony, ty.
No jaki kutas, wjechał w ścianę, no.
W drugą stronę musisz.
Wiem, poprawkę zrobię, czekaj.
<laughs> Ale kurwa nogę mam przełożoną.
Ale będzie jebnięcie.
O.
No i chuj.
A w to szkło z lewej strony?
User joined your channel.
Niezłe.
Co za loser joined your channel.
Bielak.
Cześć kurwiszonie. O.
Kurwa, za głośno mi gra ten Human Fall Flat.
Ty. Tutaj. Posuń się kurwa.
Czemu bielak? Co to za bielak?
No i elegancko.
Chodź tu kurwa kosa.
No czekaj, bo ja nie widzę swojej postaci.
W swojej postaci, tylko tam gdzie trzeba wejść. Patrz, wiesz.
A nie da się tego zmienić, w sensie, że jak w ustawieniach, że jak...
User joined your channel.
A, widok z pierwszej osoby.
To nie jest ten, ta ekspozycja, coś tam, coś tam?
Nie.
Apply, czekaj.
Gdzie ty, czemu ty tam wszedłeś?
Nie wiem.
No nie powinniśmy iść w drugą stronę? O tam?
Nie no, ktoś musi mi otworzyć. Chyba że ja już tam po prostu mogę pójść. A, tu jest taka rampa jest, kurde.
Kurwa. Co?
Aha, wy mogliście mi po prostu tutaj guzik kliknąć.
Ej, tam ciekawe co tam jest, jakaś znajdźka czy coś? Może? Tego? Tam jest jeszcze jeden materac, a to chyba jakbym spadał. Jakby więcej osób spadało, sorry. <clears throat>
Ej, chodźcie, bo tu jest taka fajna kula disco. I koparka, żółta.
Koparka? Ja mam uprawnienia, idę.
<laughs> Podejrzewam, że do tej nie potrzeba.
Yy, wyciągnąć książeczkę? Pokazać ci książeczkę? <laughs> A nie trzeba. <laughs> Na każdą jedną trzeba.
<laughs> Kurwa, to jest dosłownie jeden drążek, byku. <laughs>
Kurde, pytanie brzmi... Czy jestem w stanie... O, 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 o.
Ta.
Swoich zwoi mózgowych użyję.
Siema. Gdzie wy jesteście?
Ja koło koparki.
A, tu jesteś, kurwa.
Ja na górze. Siema.
A, kurwa, o.
O.
Patrzcie, kutasiarze, do góry.
Kurwa, pa.
User disconnected from your channel.
Ja pierdolę, co tamten odpierdala, że go nie słychać? Nie pierdol, że następne słuchawki zjebał.
Ty Bielak do mnie dzwoni.
Czy do czegoś jest nam potrzebny kosz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Halo?
Halo. Kurwa, próbowałem dołączyć do T S, ale nie wiem, czemu nie mogę. <laughs> I chciałem tylko powiedzieć, że jestem jedyną osobą, która oglądała waszego kurwa streama.
No i chuj.
Czemu jedyną?
No bo jak wchodzi się, to jest tylko w tej chwili ogląda jedna osoba.
No i dobrze. Eee, ej, nie tylko, nie tylko, nie tylko ty oglądasz, bo teraz jeszcze Kasia chyba też ogląda, bo napisała X D.
Znalazłem kosz.